Dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym live'ie, dwieście czternaste spotkanie. Dzisiaj będziemy poruszać temat psychologiczny, taki nasz ludzki, ale oczywiście jak zawsze w połączeniu z praktyką, jeżeli chodzi o pracę z koniem, i opowiem Wam o pracy i treningu trudnego konia ze, ze szczególnym <laughs> uwzględnieniem wrażliwego człowieka, bo to jest takie połączenie, które bardzo często w naszej pracy i codzienności, w mojej trenerskiej miało miejsce, gdzie pracuję z empatyczną, bardzo nastawioną na innych osobą, a równocześnie, równocześnie taka osoba musi na co dzień, w cudzysłowie musi, można powiedzieć, czasami są to oczywiście nasze decyzje, nawet najczęściej współpracować z trudnym dla siebie koniem. I są to inne wyzwania, inne sytuacje i inne emocje niż w przypadku osób może standardowo wrażliwych albo osób, które mają więcej pewności siebie, bo często jest to ze sobą powiązane w różnych elementach. I o tym będzie live. Będzie to dosyć osobisty temat, szczególnie o koniach, których jest za dużo w różnych sytuacjach i zachowaniach emocjonalnych i różnego rodzaju reakcjach, w połączeniu z osobami, które mają w sobie również sporo emocji, czasami dużo napięcia, które dobrze chcą, ale wątpią w siebie, nie mają takiej pewności i jak takie połączenie może w ogóle funkcjonować na co dzień. Czy się uda, czy nie uda, czego trzeba pilnować, kim w ogóle jest taki trudny koń, jak wrażliwy człowiek może sobie poradzić w codzienności z trudnym koniem, co działa i jakich zasad warto przestrzegać, żeby ta relacja była po prostu bezpieczna. I zaczniemy sobie powoli, może od tego, że powiem Wam na swoich doświadczeniach i trenerskich, i tego, co mnie spotykało z końmi, opowiem Wam tą historię pod różnymi kątami, zaczynając od tego, kim w ogóle jest trudny koń. Bo większości osób wydaje się to koń jakiś niebezpieczny, szczególnie jeżeli chodzi o zachowania dominacyjne, nawet jakieś agresywne, ale dla każdego z nas ten trudny koń będzie kimś innym, w zależności od tego, jakie my mamy cechy, jaką mamy osobowość, jakie mamy doświadczenia, to konie będą, różne konie mogą być dla nas trudne, a inne, które dla nas są łatwiejsze, będą trudne dla innych osób. Więc jest to sprawa bardzo indywidualna. Ale najczęściej za trudne konie Uznajemy te osobniki, które wykazują pewne zachowania, między innymi zachowania dominacyjne, czyli sprawdzanie naszych granic, naruszanie naszej przestrzeni, ignorowanie sygnałów, podważanie naszych poleceń, straszenie, atakowanie lub nawet rzeczywiście dochodzące do kontaktów fizycznych, kopanie, gryzienie, które też omawialiśmy na wielu live'ach. I to jest ważna rzecz, żebyście pamiętali o rozróżnianiu, że coś jest zachowaniem dominacyjnym, a na przykład koń jest ogólnie koniem dominującym, pewnym siebie, lubiącym, można powiedzieć w cudzysłowie, stawiać na swoim, lubiącym decyzyjność i kontrolowanie innych osobników, bo nie zawsze zachowania dominacyjne, zaraz sobie też o tym powiemy, wynikają z takich dominujących cech osobowości. Mogą również wynikać z braku pewności siebie, ze strachu. Więc na razie omawiamy sobie zachowania, które mogą być dla nas trudne i są to między innymi zachowania właśnie dominacyjne. Ale jest też to reaktywność, czyli duża emocjonalność koni, płochliwość, nadwrażliwość na różnego rodzaju bodźce. I dla jednych osób zachowania dominacyjne będą trudne, a dla innych osób wręcz przeciwnie, takie zachowania będą pasowały do ich osobowości i ten koń nie będzie dla nich problemem, ale płochliwość danego konia, jego nadwrażliwość, przewrażliwienie na bodźce będzie większym problemem i ten koń dla tej konkretnej osoby będzie koniem trudnym. Mówiłam Wam, że ta trudność jest często w, w tym za dużo, że czegoś jest za dużo i czasami może być za dużo niczego. I jest to koń, który się zamyka emocjonalnie, który unika kontaktu, który jest nieobecny w relacji i to również może być trudność, szczególnie dla osób wrażliwych, które chcą budować bardzo pozytywne relacje, które oczekują od tej drugiej strony wychodzenia do nich, takiej aprobaty, oczekują informacji zwrotnej, ciągłej informa- informacji zwrotnej, że wszystko jest dobrze, że się z nami świetnie czują, że są zadowolone, że nas lubią, bo wrażliwe osoby lubią mieć wszystko dobrze poukładane i żeby wszystkie relacje były miłe i przyjemne. I w przypadku koni, które zamykają się na relacjach z różnych powodów, doświadczeń, zaraz sobie o tym też powiemy, będą to konie trudne, mimo że nie wykazują zachowań dominacyjnych, nie wykazują zachowań jakichś reaktywnych wysoko, po prostu ich nie ma.
Przyczyny tych trzech głównych typów zachowań naprawdę mogą być różne i każde z tych zachowań może wynikać z tej samej przyczyny. Na przykład z bardziej dominującej osobowości również może wynikać ze strachu i zachowania dominujące, i zachowania reaktywne, i takie nadwrażliwość, i zamykanie się na relacje. Mogą być, przyczyny mogą być różne, fizyczne, ból, jakieś przeciążenia, zły sprzęt, mogą być emocjonalne, strach, frustracje, chociażby wynikające z niezrozumienia, ze złych doświadczeń, przeżyte traumy, bardzo złe doświadczenia w życiu koni. Te wszystkie powody mogą powodować u danego konia czy u różnych koni różne objawy i różne efekty. Problemy środowiskowe, brak zapewnienia podstawowych potrzeb bytowych, kontaktu z końmi, ruchu, odpowiedniego żywienia. Tych przyczyn może być mnóstwo i każda z nich może dawać inny efekt w innym koniu. Więc pamiętajcie o tym, aby rozróżniać zachowania od konkretnych osobowości. Moi drodzy, ogólnie te efekty różnych przyczyn są trudne dla wszystkich. I to nie można powiedzieć, że ktoś lubi strasznie zachowania dominacyjne albo ktoś jest miłośnikiem koni bardzo płochliwych. To są trudne sytuacje, z którymi musimy się spotykać, ale jeżeli jeszcze jesteśmy osobą wrażliwą i nie do końca pewną siebie, zaraz też o tym powiemy, to takie zachowania będą dla nas jeszcze dodatkowym utrudnieniem i będą nam stwarzać dużo większe problemy niż u osób, które są na takim normalnym poziomie wrażliwości. Jeżeli jesteś osobą wrażliwą, a wśród koniarzy w naszej grupie jest bardzo dużo takich osób, osobą empatyczną, czasami naprawdę bardzo mocno empatyczną, bo wśród osób wrażliwych mamy też taką grupę osób, która w skrócie nazywana jest W W O, wysoko wrażliwe osoby, których układ nerwowy pracuje na jeszcze wyższych obrotach. I w zależności od danego przypadku takie osoby mogą być bardzo wrażliwe. Jedne na dźwięki, inne na światła, jeszcze inne na zapachy, jeszcze inni są bardzo empatyczni, niesamowicie odbierają emocje innych osób, biorą to do siebie, więc te poziomy wrażliwości są różne. Ale ogólnie wśród koniarzy, i tak jak mówię, na naszej grupie jest bardzo duży procent naprawdę wrażliwych osób i doskonale wiem, jak przeżywacie wasze relacje z końmi.
Jesteście osobami empatycznymi, emocjonalnymi, bardzo mocno skierowanymi na innych. Ja zresztą też i dlatego doskonale rozumiem to, co często przeżywacie wśród takiej codzienności z tymi końmi, w relacjach, w tych niepowodzeniach. My szukamy dobrej relacji, chcemy tej akceptacji, chcemy spokoju, chcemy zadowolenia drugiej strony i strasznie przejmujemy się tym, co dostajemy z powrotem. Nie mamy dużej pewności siebie i bardzo często podważamy decyzje, które podjęliśmy, właśnie w efekcie tego, że z drugiej strony dostajemy informację nie do końca pozytywną, która często wcale nie jest z nami związana, ale my to wszystko bierzemy mocno do siebie. I co się wtedy dzieje? Tracimy jeszcze więcej tej pewności siebie, tracimy poczucie bezpieczeństwa, czujemy, że ta relacja nie jest dobra, a chcielibyśmy, żeby była dobra. I jeżeli widzimy, że coś idzie nie tak, to potrafi to sparaliżować nasze decyzje, nasze dalsze działania, wycofujemy się z tego, co chcieliśmy robić, wątpimy w ogóle w słuszność tego, co robiliśmy, dlatego że większość rzeczy odbieramy bardzo osobiście i personalnie. Podważamy to, co zdecydowało. Od razu myślimy, a to na pewno źle zrobiłam, to mi nie wyjdzie, to była zła decyzja, źle pomyślałam, nie nadaję się do tego, jestem za słaba, nie poradzę sobie z tym. I to często powoduje, że zamykamy się w sobie i jak widzimy, że koń nie jest zadowolony z tego, co mu proponujemy i nie czuje się dobrze w czasie pracy, co często wcale nie oznacza, że my coś źle robimy. Po prostu ma takie, a nie inne doświadczenia, czy z ludźmi, czy w danym otoczeniu, że reaguje w taki, a nie inny sposób. My jednak, szczególnie osoby wrażliwe, bierzemy to do siebie, że to przez nas, to nasza wina, bo nie wiem, nie przygotowałam, to był zły pomysł, za wcześnie, za krótko, za szybko, nie w tym momencie, a w ogóle to na pewno cała koncepcja wcześniejsza nie nadawała się, powinnam to wszystko pozmieniać i jak zawsze mi nie wyszło albo będzie trudno. Więc to są takie pierwsze myśli i bardzo częste, które u osób wrażliwych się pojawiają, że to jest po prostu ich wina i oni są za wszystko odpowiedzialni. Wpadamy w takie schematy, nic więcej. Albo na przykład się zamrażamy i mówimy, to już nic, jak to nie idzie, to ja już lepiej nic nie będę robić, bo po co mam robić, jak i tak to nie wyjdzie. Albo ulegamy emocjom konia, jak on się denerwuje przez to, że my to bardzo mocno też odczuwamy, a równocześnie bierzemy do siebie, też już jesteśmy zdenerwowani, jesteśmy zniechęceni i ogólnie dochodzi do nielubienia się, już lepiej nawet nie pracować, odłożyć to na później i unikamy takich relacji. Czasami za dużo analizujemy i blokujemy się w tych działaniach, rozpracowujemy to na czynniki pierwsze, co nie jest złe do pewnego momentu, do którego nie pozostajemy na tym etapie planowania i właśnie izolowania się z danej relacji z koniem. Często też ulegamy. Ulegamy dlatego, że cały czas w naszych głowach chcemy mieć tą bardzo spokojną i pozytywną relację i jak tylko z drugiej strony coś się dzieje nie tak, jest jakieś niezadowolenie albo jest jakaś odpowiedź, która nam pokazuje i my ją odbieramy jako negatywną, to wycofujemy się z tego, co robiliśmy, podporządkowujemy się, żeby uniknąć konfliktu. Ustąpienie dlatego, żeby konia nie złościć, ustąpienie dlatego, żeby konia nie płoszyć. Niestety praca w takich nastawieniach, w takich przekonaniach i z takimi schematami jest bardzo dużym obciążeniem psychicznym i dla nas, i też dla konia, bo on odbiera to tak samo w drugą stronę i najczęściej niewiele daje dla poprawy relacji. My się gdzieś tam cały czas w tym kółku kręcimy i ciężko często z tego wyjść.